Cześć wszystkim i każdemu z osobna z tej strony NostrAdamuss i zapraszam do kolejnego odcinka z gry Cities Skylines, w którym rozbudowujemy coraz bardziej nasze miasteczko Adamowice. W ostatnim odcinku przebudowaliśmy odrobinę naszą dzielnicę tutaj staromiejską, która już zaczyna nabierać coraz fajniejszych kształtów i zaczyna wyglądać dokładnie tak, jak chciałem, co mi się, co mnie bardzo cieszy, bardzo mi się podoba. Troszkę rozbudowaliśmy nasz ym, kampus. I wydaje mi się, że w dalszym ciągu ten kampus będę chciał jednak rozbudować, bo widzę, że yy, mało jest miejsc w akademikach i będę niestety musiał to zrobić. Yy, dawaj, troszkę to rozbudujmy tak, no ile się da, nie? Tik, dotąd. Yy, pyk i mam nadzieję, że tym razem no niewiele to dało. To dawaj jeszcze jeden akademik dostawimy i wydaje mi się, że już <clears throat> więcej nie będziemy potrzebować. O, jakieś osiągnięcie jeszcze wbiliśmy, zarąbiście, dobra. Yy, to jest max, jeśli chodzi o akademiki, co będę stawiał. Całą resztę kampusu będę dawał tutaj. I wbijemy poziom, to wbijemy, nie wbijemy, będziemy po prostu czekać, aż nowi studenci tutaj przybędą, bo widzę, że tak, no to obłożenie tych akademików jest takie trochę, trochę, trochę to mizerne. czterdzieści sześć na trzysta, trzysta i tak dalej. Yy, dobra, jedziemy dalej z inwestycjami. Zobaczmy, nad czym moglibyśmy. No, pogrzebowe jeszcze są za drogie. Yy, ćwierkolot, stop. Yy, popatrzmy, co my tu mamy. Oj, kurde, sorki. Nie wiem, czy to było słychać, czy nie. Ale jednak nie wyciszyłem telefonu. To tak spadło dosyć mocno i to byśmy mogli w sumie, wiecie co, spróbujemy zainwestować w to. Może się odbije. Zobaczymy. No, nie odbiło się niestety. Poczekajmy, zobaczymy, czy to chociaż trochę skoczy. No tak, jesteśmy blisko na zero. No chciałbym, no jeszcze jednak, jednak będzie szło chyba w dół, wiecie. No tak blisko. Krąży wokół tego zera na razie. O, jest, odbiło. Jeszcze raz spróbujemy. Przeczekać. I kurde, w dół, w dół z powrotem. No dobra, jest. Sprzedaj. Mamy kolejne, <laughs> widzę, osiągnięcia. Zaczęliśmy trzaskać jak porąbani. W ogóle przemysł rolniczy, patrzcie jaki skok. Co tam, fundusz pogrzebowy jeszcze nie? Kryptoćwierkacz, lot. Tak dosyć mocno tam się odbił. Przemysł ogólny. Kupmy przemysł ogólny za wszystko. Zobaczymy, czy nam to odbije.
No tak trzyma się blisko zera, widzę, i tak podejrzewam, że jeszcze troszkę i no raczej nie spadnie tam bardzo ni- <laughs> Zacząłem mówić. Raczej nie spadnie to bardzo nisko. Patrzcie, cały czas tu krąży. Podejrzewam, że no o, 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 odbiło. Pójdzie w górę całkiem, czy nie? Nie, jeszcze nie. Ale trzyma się tak, to spadnie w no trzy tysiące, tak trochę mało. Kurde, zarobku dajmy jeszcze szansę. dwadzieścia sześć i jeszcze raz. Zobaczymy, czy podskoczy. Dwa i jeszcze o jeden w górę. Proszę, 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 proszę. No nie tak. No kurde, wyżej daj, wyżej daj. No, no całkiem dało w dół. Mm. Oj, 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 oj. No to teraz powiem wam, że to będzie się chyba wahało, więc ja to sobie sprzedam. Zobaczmy, <clears throat> ile nam tu brakuje. sto tysięcy niecałe. No to popatrzmy jeszcze, na czym można by było zarobić. No, no w rolniczy zainwestujmy. Na razie mamy na zero. Czy, czy to odbije do góry? Nie, nie odbiło niestety. Więc to tak spadło dosyć mocno. Kilka. O, jest sprzedaj, dobra. Leśnictwo poszło za bardzo w dół trochę i tutaj moglibyśmy no teraz zainwestować. Zobaczmy, ile stracimy, ile zyskamy. No kurde, to jest zarobek dwieście pięćdziesiąt jeden tysięcy. I możemy go sobie ulepszyć teraz. Międzynarodowe Centrum. I to już chyba jest piąty poziom, tak jest. I mając piąty poziom, wydaje mi się, że patrzcie, jakie to kurde wielkie. Zobaczmy, co my możemy tu w ogóle kupić z tych budynków. No, bank w wieżowcu. No, bank to byśmy teoretycznie mogli. A to co to jest? Duży bank. A, czyli to jest już jeden. Czy ja mogę jeszcze coś? No tutaj teoretycznie no nie trzeba tego dawać. Na kampusie też nie sądzę, że on jest tutaj jakoś wybitnie potrzebny. Tutaj za to jakiś mały bank to zdecydowanie byśmy mogli dać. Z tego chociażby względu, że a miejsce zajęte, tu mogę za to. <clears throat> Z tego, że, z tego względu, że no tutaj nie będzie za bardzo jak dać czegoś innego. No tutaj wszystko względnie wygląda. Tutaj widzę, że też to względnie wygląda i jakoś tam przestało w sumie nawet to zalewać. A, wiem, co miałem zrobić. Miałem zrobić, wiecie co? Bridgesy and Piersy i miałem zrobić o tego ło tutaj delikwenta, bo widzę, że on tutaj Patrzcie, o dotąd. I tu jest zakrzywiony. I o tako, i dotąd. I robimy go tak zakrzywionego, a dalej nie będziemy go robić. O, jest git. Jest git tak jak trzeba. Tu mamy twierdzę, dobra, chociaż to twierdza to tam średnio ona tu pasuje, ale niech będzie. I, i co? Jedziemy chyba dalej z kolejnymi dzielnicami, chociaż mieliśmy robić jeszcze te. Co, na, co to mieliśmy? Nie zderzacz hadronów, tylko krypta Dnia Zagłady. Też nie ultranowoczesny, to by można było zrobić, więc yy, ogród ekologiczny, gdzie on jest? Statua zakupów, statua dobrobytu, statua przemysłu, same statuły, to ogród ekologiczny, zabudowanych pól budownictwa samowystarczalnego, aha, okej. Czyli, że wygląda na to, że zaraz, jak mamy tu dzielnice porobione? Hmm, wiecie co, to, to w takim razie ja chyba muszę zrobić tak, że tu będę musiał stworzyć nową dzielnicę. Yy, będę musiał tu stworzyć nową dzielnicę w taki sposób, że ona tu będzie tak jakby... Yy, zaraz, tu mi wyrównaj. Ona musi być tu mi samowystarczalna. Ja muszę to stworzyć pięć tysięcy pól aż. I tak się zastanawiam, czy, ja jestem, czy to jest osiągalne w sumie. No bo tak na Areczkowie. Albo w sumie Areczków zrobimy taki. Czemu by nie? Tylko pytanie, czy... A no właśnie, wiecie co? W sumie zrobimy tak. Powiększmy Areczków. Yy, zrobimy tutaj, będzie on samowystarczalną dzielnicą. Kurde. A uczyła pani w szkole, nie wychodź poza linijki. To i masz, kurde, nie słuchało się dorosłych wtedy, to teraz wychodzą takie cyrki. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Tutaj są węzły, do węzłów, do węzła, do węzła, do węzła, do węzła i o, mamy to chyba. Chyba to mamy, chyba jest wyrównane elegancko. Dawaj teraz tak. Tu powiększymy. Na Areczkowie, co my mamy na Areczkowie w ogóle? Jakie mamy tam przepisy? Czy jesteśmy w stanie je uruchomić? Jesteśmy w stanie je uruchomić. I teraz tak, planowanie przestrzenne. Gdzie to było teraz? Zrównoważone rybołówstwo nie, zaawansowane technologicznie, zwiększość nie, usługi. Domy samowystarczalne. Gdzie to może być? Dodatki. Yy, entuzjasta ma przecież zakaz ruchu ze Stare Miasto.
Yy, właśnie, tutaj, tutaj, tutaj. No tu widzę, że to tak... Wiecie co, czy ja tutaj... Dobra, nieważne tu na razie. Mm, tutaj weźmy sobie... Szukajmy zaawansowane technologicznie. Nie wiem, czy to jest to właśnie. Nacisk na połączenia nie. Przemysł cztery zero też nie. Co to jest Z H N? A, zakaz hałasowania nocą. Okej. No to... To by było okej. Ale czy tu może coś jest? Ogrzewanie, plecze dotykowe, zakaz ogrzewania. Cykli moda na parki, zwiększenie na utrzymanie, dochodowa edukacja. Kurde, gdzie to może być? Musiałbym chyba najpierw poczytać o tym, bo nie, nie wiem, gdzie to wprowadzić. Mm, ale wygląda na to, że jednak będę musiał zrobić tak, o, że tu zrobimy jakby inną dzielnicę. Dlaczego? Dlatego, że będę musiał stworzyć jakieś jednak odmienne przepisy, tym bardziej, że, że tu będzie za duża dzielnica, żeby łączyć tu zabudowę wielorodzinną z jednorodzinną. I spróbujemy właśnie zrobić coś takiego tutaj. Dobra, dawaj zaznaczone. Park Rembertów. Nie, nie będzie to się nazywało Rembertów w żadnym wypadku. Zaraz nazwę jakoś wymyślimy. Cierpliwości. Dobra, teraz tutaj jakoś tak ładnie mi to do dróg wyrównać, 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 proszę. P, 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 p. Dobra, dawaj, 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 dawaj. Tu jest ten. Dobra, i dotąd. I teraz tak, tu trochę se poszerzę. I jedziemy tak do przodu. Pyk, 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 dawaj, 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 wyrównaj. Coś tu tak dziwnie, dziwne rzeczy się tu stanęły. Nie wiem dlaczego, ale dobra. I teraz tak, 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 tak. Troszkę tu powiększymy. I teraz tak, troszkę, tak, tak, tędy, tędy, tędy. O, i chyba wyrównaliśmy, dobra. I zaraz wyrównamy sobie areczków do tej drogi, bo, bo nie chciałbym, żeby on był jakoś cofnięty czy coś. Tu jest wystarczająco tego. Dobra, wyrównajmy teraz tutaj. Tak, i tu, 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 tu równiutko, niech ma, niech będzie równiutko tu. Dobra, dawaj, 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 dawaj. Dawaj, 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 dawaj. O, elegancko. Jest elegancko. Tutaj jeszcze dawaj tak i tutaj dawaj tak. O, jest. Dobra, mamy to. Wygląda, że to na to, że to mamy. I teraz tak, czujniki dymu oczywiście muszą być zawsze. Zużycie wody.
Mm, zakaz posiewu parki, nacisk edukację, surowe wyroki. No nic, spróbujemy tutaj dać to. Zakaz wysokiej zabudowy, nie zachęta dla rowerzystów. Okej, tak będą tu same ścieżki rowerowe, więc to damy. Stare miasto, nie, obszar V I P też nie, szybka odbudowa, brak, zapauzujmy, jest zapauzowane. Yy... Proszę bardzo. Okej. To nie, nacisk na połączenia, związek automatyczny. To nie wiem, o co tu chodzi. Dobra, w usługach. Zakaz recykling. No recykling możemy tu dać. Nie wiem, jak, na jakim, jak tu będą się później budować z takimi restrykcjami, ale no to, to raczej nie. Darmowe Wi-Fi, automatyczne sortowanie. Dobra, olać to. Nazwijmy go sobie. Yy, jak my tam nazwaliśmy? Bawoły Hills. To nazwijmy go Podgórze. O, dobra, styl domyślny. Chyba ta, dajmy domyślny, bo tutaj było co? Modern City Center, ta jest modern. No to zostawmy też modern, niech będzie. Okej, co oni tu chcą? Tu jest opuszczony budynek, okej. Czy jakoś tam mają... Tu jest w ogóle ten... Brak miejsca na cmentarzu. Uuu, to niedobrze. Czekaj, jak wygląda sprawa właśnie pogrzebowa? <clears throat> Dobra, wiecie co? Te dwa cmentarze myślę, że możemy sobie spróbować opróżnić, bo one skoro są puste, znaczy one są opróżniane. Dobra, mamy to zrobione. Mi się wydaje, że możemy tutaj na Podgórzu coś zacząć działać. Najpierwsze co, to robimy yy, sieć ciepłowniczo, yy, ciepłowniczo tą wodociągową. Dawaj dotąd i pociągniemy sobie tak. I od razu sobie zrobimy na Areczkowie yy, kolejną tą, yy, kolejną yy, sieć. Dobra, dawaj tu i teraz tak.
Yy, dawaj tak i tędy. I tędy, dobra, mamy tu zrobione. A tu zrobimy tak, tędy. Yy, tędy i... I o tako, dobra. Tu widzę jest, wodę dociągnęliśmy tu do stacji metra i myślę, że też będziemy mogli coś z stacją metra podziać. Ale najpierw jedziemy z ulicami. I pytanie tak, czy ja chcę to robić w stylu Bawoły Hills? Yy, czy ja chcę to zrobić coś innego? Wydaje mi się, że spróbujemy może coś innego zrobić. Yy, dajmy sobie może... No tutaj to jeszcze dajmy sobie coś takiego. Yy, tutaj tak. Tutaj tak. I dajmy sobie o tak. Yy, I teraz tak. Tutaj to bym chciał na prosto. Jeszcze dotąd. I wyrównajmy sobie, gdzie to idzie. Jeszcze dotąd to tak. Tak może damy do wyrówna, wyrówna, czy nie wyrówna. O, jest dobra. Pyk i tako. No dobra, to jedziemy dalej. Zaraz, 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 zaraz. Powoli. Dawaj o tako, wykrzyw, wykrzyw, wykrzyw. Dobra. I tutaj na wprost, ok. A zróbmy sobie właśnie coś takiego tutaj. I tu po, połączy się, czy nie bardzo? Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Zaraz zobaczymy. Weźmy to, skasujmy sobie. Eee, I postawmy jeszcze raz. O. Dobra, i tutaj sobie dam mu tędy poprzeczkę. Wiem, że tutaj będzie dużo krzyżówek, ale tu z racji jedno kierunkowej, dro-, znaczy małego, małego zagęszczenia mm, osiedla, małego zagęszczenia zabudowy, mam nadzieję, że nie będziemy, kurde, nie to, nie to, nie to, nie będziemy mieli tu problemu z korkami, ale zobaczymy. Tu muszę monitorować, będę, będę musiał tu monitorować na pewno sytuację. O, dobra. Dawaj tędy. Tutaj niech będzie dalej, ok. Dawaj, no dawaj dotąd niech będzie. O, i wiecie co? Możemy zrobić teraz coś. Tylko właśnie, no możemy zrobić sobie coś takiego, co będzie tu wyrównane już. Yy, o dotąd. Yy, o tako.
I dawaj tędy. O, dobra, tutaj też tak samo zrobimy dotąd gdzieś. Ok, i spróbujemy teraz tak zakrzywić. O tak. I zakrzywić o coś takiego. Nie wygląda to źle, powiem wam. Nawet bym rzekł, że to wygląda całkiem dobrze, całkiem ładnie. E, tutaj zrobimy to samo. Z tym, że tutaj to ja bym jeszcze chciał zrobić coś takiego. Czemu? Jak zajęte miejsce. No chyba se jaja robisz. No skasuj mi to. No, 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 no. Kurde. No dobra. Nie będziemy tam dochodzić. W takim razie nie chce gra, to nie będziemy. Bez łaski. O, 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 patrzcie, tu się da to połączyć i zrobimy sobie coś takiego. Natomiast tutaj w dół to już sobie pojedziemy krzywymi. O, pyk, dobra. No i wiecie co, ja może zrobię sobie tak, że odcinkowe tu usunę. E, nie, wróć, kątowe. Czy no miejsce zajęte, no jak widzicie. No dobra, to to nie. Tu dwa wjazdy będą, tędy też wjazd będzie, ta będzie może mniej krzyżówkowata. Droga. Dobra, okej, no to jedziemy dalej. I tik, albo wiecie co, ja to zrobię sobie tak, że trochę tutaj y, powyło... Y, kątowe, nie, odcinkowe, kątowe, odcin kątowe tu muszę mieć. Yy, przybliżanie, pyk. I zrobimy sobie coś takiego tu. O. A, jeszcze tu zostało. Ok, to kątowe dawaj. Yy, wyłącz to. Teraz tak i tu dawaj wszystko i przybliżymy do tej krzyżówki. Ok. A tu myślę, że zrobimy coś yy, takiego. Pyk, pyk i pyk. O. No to wygląda nawet, powiem wam, że całkiem, całkiem ładnie. Mm, ma to ręce i nogi. Nie wygląda to ta główna, główna droga. No, w sumie nie ma tu za bardzo rozprowadzających, więc też wydaje mi się, że to może tak zostać. Tu są główne magistrale, tak jakby. Od razu sobie, zanim skończy się odcinek, sprawdźmy skrzyżowania, czy nie ma tu gdzieś przypadkiem krzyżówki się nie porobiły ze światłami. O, widzicie? O, właśnie. I teraz pytanie tak. Skoro Tutaj wyszło coś takiego, to ja w tym momencie się zastanawiam, wiecie, czy nie zrobić właśnie czegoś takiego. Tej drogi tutaj nie przerobić na właśnie coś w ten deseń. Pyk, na coś takiego szerszego. Czy ja na pewno dobrą drogę wziąłem? Tak, dobrą drogę wziąłem. Tu sprawdźmy sobie, czy nie ma świateł. Na szczęście nie ma. Tu są jakieś. Yy, dobra, weź mnie to. Kurde. Wszystko się powyłączało. Jeszcze raz dawaj. Światła tu proszę wyłączyć. Tutaj światła proszę wyłączyć. No i dobra, reszta wygląda, że jest ok. Yy, jedziemy tutaj chyba powoli z zabudową, bo tak myślę sobie, że yy, no tutaj by... No wiecie co, oleję. Nie, nie oleję. Zrobię, przebuduję jeszcze sobie tak malutko, maluśko, maluśko te drogi tutaj, dlatego że możliwe, że lepiej będzie, jeśli to będzie w ten sposób. A tutaj zrobimy taką krzyżówkę normalną już i też oczywiście, oczywiście widzę, że światła tu wskoczyły. No, kurde, muszę wszystko odklikać serio za każdym razem. Czemu to nie? Dobra, wyjdź. Dobra. Tu mamy zrobione, tu mamy zrobione, tu wygląda ok. Śmiesznie, ale ok. I co? Myślę, że możemy zacząć robić tutaj yy, jakieś tam usługi. Yy, karetka jest cmentarz. Cmentarz musimy tu już pobudować jakiś. Dawaj go może tu. Może tako, zmieści się tu? Nie bardzo. Tutaj też nie bardzo. Hmm. Kurde, niby dużo miejsca, tak mało miejsca. <laughs> Nie, nie ma tu za wiele. Do podziałania, dobra jest. Oczywiście krematorium zaraz obok. Straż pożarna. Straż pożarną to może my dajmy sobie gdzieś tu. Pyk. Bank. Bank dajmy może tutaj. Dobra, mały. Policja od razu przy banku. Niby jest komisariat, ale już niech on będzie tutaj. I tak, jeśli chodzi o szkoły. Podstawowa na pewno będzie gdzieś o tu. Czy my średnią od razu zmieścimy? Zmieścimy średnią od razu obok. Uniwersytet. Uniwersytet, widzę, że jest tu coś. Tak jest. I chyba nie, bo tu Dareczkowie coś damy pewnie to. Niech będzie coś takiego. No i co? Widzę, że jest zapotrzebowanie na handel, więc yy, dajmy może sobie te handlówki. No, no właśnie gdzie?
A, właśnie, to ma być yy, ten, dobra, dajmy sobie może to po prostu, wiecie co, tutaj. Tak samo dajmy to sobie tutaj i tutaj. A, jeszcze chodniki zaraz porobimy. Dobra, tutaj sobie jakoś tam pokolorujmy. Tyk, tyk, tyk. Tyk, tyk, tyk. I tutaj też jakoś pyk, pyk, jakiś tam mały handel, małe usługi. Dobra, dawaj. Jest puszczone przez środek tej głównej tak jakby dzielnicy. Dobra. Czy tu jeszcze? Chyba, chyba nie. A może, wiecie co, tutaj tylko dociągnę. Pyk, pyk, dobra. Jest ładnie? Jest ładnie. Dobra, dawaj jeszcze tu. Niech mają sklepów. Niech wiedzą, że nie żałujemy im sklepu. Dobra. Yy, tak, miejsca pracy. Zdecydowanie jakieś by się przydały, ale miejsca pracy to ja bym dał może o tu. I ewentualnie tu. Tu już nie. Wystarczą w zupełności. I jedziemy teraz już zabudową mieszkaniową. Dawaj wszystko, co tu jest. A właśnie, coś sobie przetestuję. Jak ja zaznaczę tak. O, widzicie? Super, czyli mi tego nie zmieni wtedy. Dobra. Czasami warto próbować nowej rzeczy. Wiadomo będzie, że, że to zadziała. Dobra, teraz tak. Pyk, pyk, pyk. Tutaj odawaj do końca, aż będzie po drugiej stronie drogi. Jest, jest cmentarz, jest. Czy jeszcze jakieś usługi tu musimy dać? Chyba, chyba nie. Wszystkie kwadraty są, też chyba wszystkie kwadraty są. Przejrzyjmy jeszcze na wszelki wypadek. Tutaj chyba mamy wszystko. Prądu mają. No to jedziemy z zabudową, niech się rozwija. W tym odcinku zrobimy sobie jareczków. No ale dzisiaj co? Szybko się w miarę uwinęliśmy. Zobaczmy, czy uda się z samowystarczalną zabudową tutaj dociągnąć. I wiecie co? Wydaje mi się, że tą linię tutaj, będziemy z tej mogli tutaj zrezygnować. Ale zobaczymy, dajmy temu czas. Niech to się powoli zabudowuje, miejsca pracy powoli rosną, handel powoli rośnie. Tutaj zrobimy sobie jeszcze jedno takie ze śmieciami, coś w ten deseń, chociaż widzę, że to tak jest dosyć dobrze zapełnione, ale dobrze by było, żeby, jak widzicie, no tych dzielnic, no niby dojeżdża wszędzie, nie widzę jakoś tam szarych punktów. Nie powinno być z tym problemów, ewentualnie tutaj gdzieś damy sobie, a to w ogóle ta statua. Okej, ani prądu, ani nic. Dobra, z czasem się zabudujemy tutaj wzdłuż morza. Okej. Mm, wydaje mi się, że to niech się powoli zabudowuje. Oczywiście się buduje nie z tej strony co trzeba, bo po co w dobrym miejscu się budować, jak trzeba w złym. A, zara, parki. Gdzieśmy tu nie dali parków.
Moment, moment, czekaj. Plac z drzewami. Może taki? O, dawaj tu jeden. Tu jeszcze możemy dać jakieś boisko może. Kort tenisowy im dajmy, o. Dawaj go tu. Leziurów niech trochę mają. Yy, co tu jeszcze możemy im dać? To to nie, to to nie. Jakieś leziury inne mają tutaj? Nie widzę, żeby jakieś tu leziury miały. Co to jest w ogóle? A, strefę dla pieszych. To nie. Czy tutaj jakieś coś jest? Park dla psów. Dajmy go sobie jeszcze o tutaj gdzieś. O. I teraz wydaje mi się, że prąd powinien dochodzić. Dochodzi elegancko. Wszystko jest jak trzeba. I tak? Czy nie? Czyż macie prąd, o co wam chodzi? A, za wąskie przejście było. Dobra, no już mają prąd w każdym bądź razie. Także co, to by było na tyle na dzisiaj. Zachęcam do zostawienia łapeczki w górę, komentarza, subika, yy, dzwoneczka, co tam jeszcze ominąłem? Łapeczki w górę? Nie. No chyba wszystko powiedziałem. Zachęcam do zostawienia wszystkiego pod filmem, co się da. Yy, I, i co, widzimy się w następnym odcinku, a tymczasem tyle. Trzymajcie się, miłego popołudnia i do następnego. Bye.